Zalewski, wiceminister Obrony Narodowej, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Witam, panie ministrze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie ministrze, Elon Musk powinien przeprosić Radosława Sikorskiego?
Panie redaktorze, ja przyznam się szczerze, że politykę państwa i państw traktuję poważnie. Twitter nie jest miejscem do jej uprawiania. Ważne są procesy, które się dzieją. Natomiast
No ale jak się zdaje, prezydent Trump i Elon Musk traktują Xa i jako przestrzeń uprawiania polityki.
to prawda, ale mam wrażenie, że ona ma charakter tak naprawdę P R-owski, tak? To znaczy, że chodzi o wywołanie pewnego wrażenia, a ta twarda polityka, realna polityka dzieje się gdzieś poza, poza Twitterem. Oczywiście, że Elon Musk powinien przeprosić ministra Sikorskiego, to są jasne rzeczy, ale przyznam się szczerze, że nie chciałbym, i dlatego uniknąłem na początku odpowiedzi, to było celowe, nie chciałbym, abyśmy nasze relacje ze Stanami Zjednoczonymi sprowadzali do e, wymiany opinii na Twitterze.
Mhm.
To są poważne rzeczy, poważne, poważne interesy i, i myślę, że, i myślę, że tak to zostawmy.
No tak, ale z drugiej, z drugiej strony... No dobrze, ale jeżeli... Bo już zostawmy tego małego człowieczka, który jest obraźliwym, ale jeśli...
Nie, no to skandal.
I, i jednoznacznie, ale jeśli no, członek administracji, w jakiej roli Elon Musk występuje w tej administracji, to jest inna kwestia. Pisze, że to jest agent czy marionetka Sorosza, no to może wpływać na politykę zagraniczną i relacje rządu, rządów Polski i Stanów Zjednoczonych.
To jest po pierwsze nieprawda.
No to jest oczywiste.
Bo trzeba czasami zacząć od tego, co jest prawdą, a co jest nieprawdą, bo w sferze publicznej jest, no nie tylko.
W relacjach z Elonem Muskiem zdecydowanie tak.
W każdym razie w sferze, w sferze tak, więc, więc za każdym razem trzeba powiedzieć to, co jest prawdą, a co jest nieprawdą.
Z Donaldem Trumpem również, zgadzamy się.
Po drugie, tego typu sformułowania są skandaliczne, natomiast relacje polsko-amerykańskie są zbyt poważne, żeby sprowadzać się do wymiany twitterowej.
To jeszcze ostatnie pytanie o Twittera, bo nie mogę o to nie zapytać. Mianowany na Twitterze przyszły ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce, Tom Rose, napisał, że mamy usunąć autodestrukcyjny podatek, jego nie ma notabene, jest zapowiedziany, który zaszkodzi Polsce i jej relacjom z U S A. Prezydent Trump również odpowie odwetem i powinien tak zrobić. Odwołajcie podatek, aby uniknąć konsekwencji. To jest język dyplomacji wobec Polski?
Nie, nie wiem, czy przypadkiem informacja o tym podatku też nie została...
Nie znalazła się na Twitterze, oczywiście.
Tak, tak, no właśnie, no, no to pokazuje, gdzie jesteśmy, tak? Znaczy, ja os- ostatnio bardzo ograniczyłem moje korzystanie z Twittera, zrobiłem to absolutnie celowo i myślę, że Nie tracę na tym.
Dobrze, to teraz pytanie, jak chcecie mnie, jestem pięćdziesięciolatkiem, mam niezłą pracę, takich jak ja jest pewnie dużo więcej w Polsce. Jak chcecie mnie przekonać, żebym rzucił um, swoją pracę na jakiś czas ograniczony i um, odbył powszechne, dobrowolne przeszkolenie wojskowe. czterdziesto-pięćdziesięciolatków w Polsce, którzy mają rodziny, stabilną pracę i mało wolnego czasu jest więcej. Jak szkolenie ma być powszechne, to ono musi ogarnąć również nas.
Ma pan rację, panie redaktorze. Średnia wieku rezerwistów w Polsce wynosi czterdzieści pięć lat. Natomiast ustalmy znowuż fakty. Po pierwsze, nie mówimy, i mówię to z całą mocą, nie planujemy powszechnej, obowiązkowej służby wojskowej. To jest punkt.
To już padło, czyli nie będziecie nas wyłapywać na ulicach, jak się czasem zdarza w Ukrainie.
Nie będziemy wyłapywać na ulicach, nie, nie, nie wracamy do przeszłości z bardzo wielu powodów. Przede wszystkim ten system w warunkach polskich dzisiaj się nie sprawdzi. Dzisiaj potrzebujemy ludzi, którzy byliby po pierwsze zdolni fizycznie, mieliby odpowiednią kategorię.
Czyli będą badania.
Znaczy, generalnie rzecz biorąc, badania odbywają się. Mamy dosyć dobrze, a może nawet bardzo dobrze zmapowanych potencjalnych rezerwistów, bo te badania są przecież prowadzone non-stop i my mamy wiedzę.
No tak, ale o mnie macie wiedzę, kiedy miałem dziewiętnaście lat.
O panu redaktorze to prawda, ale to prawda, ale i, i muszę powiedzieć, że bardzo będę cenił, jak pan redaktor e, taką służbę przyjmie.
Teraz mam pięćdziesiąt, parę rzeczy się zmieniło. No to jak mnie chcecie zachęcić?
To jest kwestia, i nad tym właśnie pracujemy. Tak? Pracujemy nad dwoma, nad dwiema rzeczami. Po pierwsze, nad systemem zachęt, bo dzisiaj ten system, system w moim przekonaniu jest niewystarczający, mimo że mamy e, nadwyżkę chętnych do wojska w porównaniu z planami e, e, rekrutacyjnymi, a więc e, mimo że mamy tę nadwyżkę, uważamy, że ten system powinniśmy poprawić, jeżeli chodzi o zachęty.
No to co, co dacie?
Moment, zaraz o tym powiem. A druga rzecz, to jest kwestia równie ważna jak zachęty. E, skutecznego systemu szkolenia w taki sposób, żeby pana czas na, podczas tego szkolenia był e, wykorzystany optymalnie.
Wykorzystane optymalnie.
I teraz wracam, i teraz wracam, panie redaktorze, e, do początku.
Zacznijmy od benefity.
E, otóż e, Sztab Generalny przedstawił propozycje e, wariantowe. Ja będę o nich mógł mówić wówczas, kiedy uzyskają, e, uzyskają poparcie, uzyskają poparcie.
No dobrze, ale to ja mogę wam zasugerować, ja nie jestem sztabem generalnym. P I T, zwolnienia z P I T u dla takich ludzi, którzy chcieliby służyć Polsce, nie wiem, no zerowy.
Są rozwiązania, są rozwiązania na świecie polegające na tym, że ci, którzy służą w wojsku, mają, płacą mniejsze podatki, a ci, którzy nie służą, większe. Tak, są.
To jest dobry pomysł. Takie bykowe wojskowe.
Panie redaktorze, jeżeli ja teraz przedstawię któryś z kilku, kilkunastu, to, to wszyscy, to, to, to rozpocznie się burza, która będzie burzą w szklance wody.
To oczywiście wszystkie media o tym powiedzą.
My chcemy e, podjąć poważną decyzję i wówczas przedstawimy ją opinii publicznej. W tym momencie nie chcę gdybać, bo to nie ma żadnego sensu. Nie chcę...
Ale będzie coś więcej niż jest do tej pory, bo na razie nawet media piszą, to jest kontynuacja programu, który zaczął Mariusz Błaszczak.
Będzie coś więcej, no bo na tym polega stworzenie dodatkowego mechanizmu benefitów.
Na tyle więcej, że to będzie powszechne? No bo mówicie powszechne.
Na tyle więcej, tak, na tyle więcej, że to ma być atrakcyjne, ale powtarzam, ta atrakcyjność nie polega tylko i wyłącznie na korzyściach, nie wiem, finansowych czy jakichkolwiek innych, które uzyskają dobrowolnie zgłaszający się do odbycia służby wojskowej, ale także, i to jest bardzo ważne, na najlepszym systemie szkolenia, takim, że pan jako, jako rekrut, jako, jako szeregowy będzie, będzie wiedział, że pana czas jest dobrze wykorzystany.
Szeregowy. To za chwilę będziemy o tym rozmawiać. Paweł Zalewski, wiceminister Obrony Narodowej, był gościem radia R M F F M. My pozostajemy w radiu R M F dwadzieścia cztery, w naszych mediach społecznościowych i na portalu YouTube. Tam będę pytał o to, jak ma wyglądać to szkolenie. Będą także pytania od słuchaczy. Paweł Zalewski, wiceminister Obrony Narodowej, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. No to jak mają wyglądać te szkolenia? Jednodniowe, dwudniowe, tygodniowe, szesnastodniowe?
No panie redaktorze, no ale właśnie, znaczy powaga polega na tym, że e, poinformowałem, że pracujemy nad tym, że jest propozycja Sztabu Generalnego, która jest wariantowa e, i dzisiaj tę propozycję, i dzisiaj tę propozycję e, analizujemy.
Kiedy będą, kiedy będzie wiedza?
E, natomiast e, przedstawimy e, konkretne e, propozycje, wówczas one zostaną przyjęte. Staramy się,
Ale ile to zajmie? Tydzień, miesiąc, rok?
jesteśmy przekonani, nie, nie, no nie żaden rok e, i też nie miesiąc. E, e, natomiast e,
Ale mniej czy więcej niż ten miesiąc?
panie redaktorze, no ja rozumiem, pan ma prawo mnie pytać dokładnie kiedy, natomiast tak i, i słusznie, natomiast ja mogę powiedzieć, że tę propozycję przedstawimy w momencie, w którym będziemy przekonani, że ona jest naprawdę dobra, że jest dobrze rozważona, że jest,
Ja mam taką robotę. Ale też szkolenia mają ruszyć w przyszłym roku, więc
że odpowiada, że odpowiada i, i do tego będzie, i do, do tego, do tego jest dostosowany nasz terminarz.
będzie czas. To jeszcze pytanie o to, czy my mamy y, możliwości przeszkolić powszechnie Polaków. To znaczy ten system też musi brać pod uwagę możliwości armii.
I to jest klucz, panie redaktorze, e, dlatego że polska armia po pierwsze musi się szkolić taka, jaka jest.
Sama.
Taka, jaka jest, a po drugie musi szkolić e, e, rezerwę. E, I biorąc pod uwagę zadania, które mamy, to rzeczywiście, i zwracałem na to wcześniej uwagę, to rzeczywiście jest e, tak naprawdę największe wyzwanie, bo e,
Już nie jesteśmy w stanie, pan to powiedział, przeszkolić wszystkich tych, którzy się zgłaszają.
nie, nie, e, jesteśmy w stanie ich przyjąć, e, chociaż stosujemy również pewne kryteria doboru. Ich jest po prostu więcej niż planujemy, bo to pokazuje także, jak atrakcyjna jest służba wojskowa w Polsce, ale my oczywiście mówimy o dużo większych liczbach.
Więc jesteśmy w stanie je przeszkolić? Bo to jest kluczowe pytanie.
Jesteśmy w stanie to przeszkolić i
Jaką liczbę rocznie jesteśmy w stanie szkolić takich dobrowolnych, powszechnych rekrutów?
przed, odpowiem, odpowiem panu na to pytanie, jak przyjmiemy system, z którego to będzie wynikało.
Czyli będziemy to wiedzieć. Dobrze. To teraz pytanie od naszych słuchaczy. Bardzo proszę, nasza szklana kula. Bardzo proszę dwa pytania od razu wylosować, żebyśmy jej tutaj nie, nie trzymali. I nawet dobrze, fantastycznie, pan minister już wylosował. Pierwsze pytanie otwieramy i ono brzmi w sposób następujący. Zmiana tematów. No westchnął pan głęboko. Nie wiem, jakie to pytanie, bo ja go nie widzę. Bardzo proszę.
E, e, <laughs> stołem głęboko, bo, bo pytanie z, z natury takich... E, no, no przeczytam, <laughs> gdyby rozpadło się ugrupowanie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, do kogo, do kogo panu bliżej?
Proszę przeczytać, bo z natury to zobaczymy.
P S L, P O czy może powrót do PiS? Polska dwa tysiące pięćdziesiąt ma się dobrze. Mamy bardzo dobry, mocny klub. Rozwijamy się jako partia polityczna.
Ostatni sondaż Ibris Rzeczpospolita mówi, że macie pięć i osiem, o cztery i trzy spadek. To nie jest bardzo dobry wynik sondażowy.
A ja przypomnę, panie redaktorze, jakie były wyniki na miesiąc przed wyborami i jaki był wynik wyborczy. Także
Oczywiście z sondażami się nie wygrywa wyborów, ale, ale pojawiają się także...
nigdzie się, nigdzie się, nigdzie się nie wybieram, panie redaktorze.
Nigdzie się pan nie wybiera, ale nie chciałby pan wrócić do PiSu, ani wrócić do Platformy Obywatelskiej.
Panie redaktorze, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jest... E, Powiem panu dlaczego.
Ale westchnął pan tak głęboko tym, po tym pytaniu.
Jest tym, jest, jest tym domem... Nie, bo ja mam dosyć takich pytań, panie redaktorze, bo, bo to przynajmniej było pytanie o przeszłość, a ja się przecież musiałem tłumaczyć, e, e, przecież pan doskonale wie, jak wyglądał rozwój prawicy, centroprawicy w Polsce, e, dlaczego byłem tu, dlaczego byłem tam, tak? Mimo że e, moja droga polityczna e, była drogą polityczną z jednym środowiskiem konserwatywnym od roku e, dziewięćdziesiątego do roku dwa tysiące siódmego i tak dalej, i tak dalej. Więc ja już mam dosyć py- pytań.
Rozumiem, nie chcę pan takich pytań, ale ludzie o to pytają także dlatego, że widzą wyniki um, sondażowe.
E,
Znowu to jest sondaż, ale on coś mówi Szymona Hołowni zajmuje mocne czwarte miejsce, ale naprawdę nie jest w czołówce. To znaczy w czołówce teraz to jest w ogóle Rafał Trzaskowski i Sławomir Mentzen.
no, oczywiście, nie, no, no to jest, to jest, to jest jasne, to jest powód do e, dużego niepokoju naszego, do e, bardzo poważnych e, analiz, prac, e, które podejmiemy niedługo. Szymon Hołownia poinformuje o swoich dalszych krokach w e, kampanii i zapewniam, że to nie będzie rezygnacja, jak niektóre, jak niektóre media, jak niektóre media e, suflują.
No właśnie, bo pojawiły się doniesienia medialne, że zrezygnuje.
Oczywiście, że nie zrezygnuje, będzie walczył e, i uważam, że e, jest najlepszym kandydatem, to zresztą mówiłem wielokrotnie w tym studio, e, kandydatem, który ma największą szansę na wygraną.
Na razie to chyba Mentzen ma największą, nie Hołownia.
Myślę, że myślę, że wie pan, co jest paradoksem? Paradoksem jest to, że Hołownia, gdyby zna, gdy znajdzie się w drugiej turze, wygrywa z każdym z tej stawki, którą pan...
Tylko trzeba się znaleźć w drugiej turze.
I o to walczymy.
O to, czyli rozumiem, że pan zapewnić, że na pewno nie zrezygnuje.
Zapewniam.
Dobrze, to drugie pytanie od naszych słuchaczy.
Czy M O N dokonuje rewizji podpisanych i przygotowywanych do podpisania kontraktów na zakup broni pod kątem możliwości zablokowania jej użycia przez U S A?
Pan Krystian z Krakowa zadaje takie pytanie.
Dokonujemy analizy, rewizji wszystkich kontraktów, które były podpisane, zwłaszcza tych, które miały charakter ramowy, czyli tak naprawdę były listami intencyjnymi. Jest wiele kryteriów. Natomiast mogę powiedzieć, bo zakładam, że to jest jedna, jeden z elementów.
No to jest jeden z elementów. Czy rzeczywiście Stany Zjednoczone mogą nam wyłączyć użycie broni, którą nam sprzedały?
No więc pamiętam, pamiętam wypowiedź ministra Błaszczaka, który nie wprost, ale jakby postawił pewien znak zapytania nad e, możliwością wykorzystania HIMARSów bez zgody Stanów Zjednoczonych. E, otóż ja to sprawdzałem w sztabie generalnym i uzyskałem odpowiedź, że mamy pełną kontrolę e, nad tą bronią.
To prawda, natomiast z drugiej strony także oficerowie mówią, że jeśli Stany Zjednoczone zablokowałyby nam pewne y, aktualizacje oprogramowania albo dane wywiadowcze, to użycie, y, skutki i użyteczność tej broni spada radykalnie.
Tak, natomiast powstaje kwestia, znaczy tak, po pierwsze, um, znaczy, bo, bo to jest poważna sprawa, tak, to znaczy rzeczywiście wypowiedzi prezydenta Trumpa, ale także innych przedstawicieli administracji amerykańskiej stworzyły e, szereg wątpliwości, a także u nas, e, dotyczących, e, e, dotyczących pewności e, współpracy w, w pewnym zakresie. E, I one są naturalne. E, I wszyscy, i wszyscy dzisiaj,
Także w ministerstwie zadajecie te pytania.
i wszyscy, i wszyscy, i wszyscy weryfikują na całym świecie, weryfikują tę współpracę. Powiedziałem to po to, aby teraz powiedzieć coś mocniejszego. Nasza współpraca z Amerykanami jest solidna z obu stron, także ze strony amerykańskiej. Nie mieliśmy do czynienia z żadnymi działaniami amerykańskimi, które by e, e, podważyły rzetelność, e, rzetelność Amerykanów. E, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy w ciągłym kontakcie, tylko my jesteśmy w NATO, panie redaktorze.
My nie, ale Ukraina tak.
I charakter zobowiązań prawnych, które, które wiążą Stany Zjednoczone, a które mają także znaczenie z punktu widzenia prawa wewnętrznego amerykańskiego, jest inny niż te relacje, które wiążą Ukrainę ze Stanami Zjednoczonymi.
Ale pojawiają się sugestie republikanów, żeby wyprowadzić Stany Zjednoczone z NATO. To nie jest proste, ja wiem, prawnie to nie jest tak, że można sobie napisać na Twitterze.
Panie redaktorze, Wszystko sobie można wyobrazić. Natomiast, natomiast chcę wyraźnie powiedzieć, że e, z sojuszem to jest jak z małżeństwem. Trzeba pracować e, każdego dnia, żeby był udany. Ta praca,
A, ale w tym też cały jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz. Ja nie wiem, czy Donald Trump bardzo chce.
zgoda. I teraz, i teraz, i teraz chcę powiedzieć bardzo wyraźnie. My musimy się na czymś opierać. Niektórzy opierają się na Twitterze, a ja opieram się na starych metodach współpracy między państwami, na dyplomacji, na weryfikacji przez działania. Ja się trzymam, ja się trzymam faktów.
Panie ministrze,
Fakty są takie, włącznie z wizytą sekretarza obrony Hegsetha.
Hegsetha.
Fakty są takie, że nie mamy żadnych powodów do tego, aby dzisiaj stawiać pod znakiem zapytania e, skuteczność i rzetelność sojuszu.
Panie ministrze, użył pan tego porównania, więc ja też tej analogii, więc ja też jej użyję. Zbyt wiele e, małżonków, mężów lub żon też chciało się opierać na twardych deklaracjach, zamiast sprawdzać, co się dzieje. I nagle się budzili w sytuacji, w której okazywało się, że twardy związek małżeński został zakończony, bo ktoś wszedł w nowy romans. Nie boi się pan, że Donald Trump może tak się zachwycić Władimirem Putinem i współpracą z nim, że stare sojusze, stare małżeństwa przestaną się znowu. Po prostu no, no miał już trzy żony, sam Trump, więc dlaczego nie miałby zmienić też sojuszników?
No bo sojusz to coś poważniejszego. E, dotyczy więcej, dotyczy, dotyczy, no myślę, myślę, że wie pan, myślę, że dotyczy, dotyczy narodów i państw e, i losów wszystkich małżeństw po obu stronach, więc, e, ale mówiąc serio, e, znowuż odwołując się do tradycyjnych mechanizmów współpracy międzypaństwowej, do, istnieją, do rozmów, które prowadzimy, do rozmów, które prowadzi minister Sikorski, do rozmów, które my prowadzimy w Ministerstwie Obrony Narodowej, do rozmów, które prowadzą polscy dyplomaci.
Ale czy dla Trumpa? Niż żona? Poważniejszy sojusz polityczny? Ale one istnieją jeszcze?
Nie mamy żadnych przesłanek do tego, aby uważać, że prezydent Trump chce nagle zastąpić jeden sojusz drugim sojuszem. Jest wiele przesłanek do tego, aby sądzić, że są tacy członkowie administracji, bo nie cała administracja, ale są tacy członkowie administracji, którzy uważają, że można doprowadzić do zbliżenia z Rosją po to, żeby Rosję...
Do resetu. Oni mówią o resecie.
No tak, no do resetu, proszę bardzo, ale to, to bardzo daleko idące. E, Otóż, że można doprowadzić do poprawy relacji z Rosją po to, żeby Rosja nie była instrumentem w rękach chińskich, czy też nie, nie była sojusznikiem chińskim.
Ale to oznacza cenę nie płaconą przez Stany Zjednoczone, tylko przez naszą część Europy.
A.
No z czymś trzeba zapłacić Rosji.
No więc, ale, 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 ale problem polega na tym, czy nie problem, no właśnie, no właśnie nie problem. Znaczy, nie ma tutaj jakiejś woli płacenia czymkolwiek. Nie ma jakiejś woli Stanów Zjednoczonych opuszczenia NATO. Nie ma, e, nic się nie dzieje takiego w sojuszu, co by na to wskazywało. E, e, jest wypowiedź e, kontrowersyjnego członka administracji, e, który mówi, że NATO należy opuścić, ale też mówi w konkretnym kontekście, takim kontekście, w jakim też wcześniej znacznie słabiej mówił o tym prezydent Trump, mianowicie, że Europa musi przejąć więcej obowiązków na siebie. No ale z tym się akurat zgadzamy. Polska jest krajem, który to, który jest, jest liderem tego procesu, więc, więc ja, znaczy, wszystkie analizy, które mamy, powodują, że nie widzimy zagrożenia polegającego na odwróceniu przymierzy.
Tu nie ma sporu. Tak, wszyscy.
Widzimy sytuację, która polega na tym, że prezydent Trump chce zbudować nowe, nowy mechanizm, czy też nową równowagę pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Europą, korzystniejszą dla Stanów Zjednoczonych.
Ale czy dla Polski?
No ale to jest oczywiście, no bo to jest, nie, nie, znaczy, no tak, no to to jest sytuacja taka, w której e, niewątpliwie e, e, przesunięcie tego punktu równowagi w stronę Stanów Zjednoczonych e, godzi w nasze interesy gospodarcze, no bo my jesteśmy e, związani chociażby z Niemcami, e, które są wielkim eksporterem e, do Stanów Zjednoczonych e, i uderzenie i, i zapłacimy.
Znaczy nie, to jest pytanie do nas, nie, nie do, ministra, do prezydenta Trumpa, tylko do ministra polskiego rządu. Więc zapłacimy za to finansowo. Pytanie, czy zapłacimy za to politycznie czy i militarnie?
Natomiast, natomiast chcę powiedzieć, że militarnie i politycznie jesteśmy stawiani przez Stany Zjednoczone za przykład modelowego sojusznika. Znaczy, to ma też swoje znaczenie. No musimy mieć jakieś trwałe punkty oparcia. Nie możemy żyć w ruchomych...
Może w tym świecie nie ma już stałych punktów oparcia.
Nie, są, są, dlatego że są, dlatego że niezależnie od y, tej olbrzymiej niepewności, która w moim przekonaniu jest celowym instrumentem y, y, politycznym prezydenta Trumpa, y, no, że ten
Celowym czy związanym z jego um, osobowością?
uważam, że y, znaczy, no najlepiej jak te rzeczy się łączą, czyli mówiąc krótko, jak jest pan integralny, panie redaktorze, i stosuje pan sposoby, które są zgodne z pana, pana osobowością.
No nie wiem. Nie wiem. Czy, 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 czy prezydent Donald Trump jest integralny, to ja nie wiem.
A ja myślę, że jest. A ja myślę, że jest i myślę, że to na tym polega. To znaczy myślę, że on lubi prowadzić politykę, wprowadzając partnerów, przeciwników, ale także partnerów, jak się <laughs> okazuje, w konsternację.
Ja nie wiem, czy on odróżnia jedno od drugiego.
Myślę, że odróżnia. A więc, a więc musimy jednak znaleźć ten trwały i twardy grunt, na którym stoimy. Tym twardym gruntem jest sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. To nie oznacza, że on jest dany raz na zawsze. My musimy jako Europa, jako Polska, bo to jest nasz interes, robić wszystko, aby Stany Zjednoczone trzymać w Europie.
Dobrze, i ostatnie, a może nie ostatnie, ale jedno z ostatnich pytań. Wiemy już, ile będą kosztować te szkolenia powszechne, tak przeliczone mniej więcej.
Panie redaktorze, jak przyjmiemy, no tak, no, no najpierw musimy przyjąć konkretny model i zaproponować go Polakom.
Nie wiemy, rozumiem. Ale znaczy, panie ministrze, ale to znaczy, że premier obiecał coś, co nawet nie było policzone.
Wtedy będziemy... Ale jest kilka modeli, o których mówiłem, panie redaktorze, i te modele, żaden z tych modeli jeszcze nie, nie, nie dostał politycznej akceptacji. Jak dostanie, to wówczas z niego będzie wynikał, wiemy, wówczas z niego będzie wynikał koszt.
Ale wiecie, ile one... I jaki to jest rząd, rząd...
No ale, panie redaktorze, ja wracam. Jest kilka modeli. Kilka modeli.
Ale ile te kilka kosztują? No one są, mieszczą się w jakichś regułach, jakichś ramach.
Ale nie ma sensu, żebym opowiadał o, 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 o kilku modelach, z których tylko jeden będzie przyjęty. Naprawdę y, też bądźmy poważni. W momencie, w którym e, decyzja polityczna zostanie podjęta i zaprezentujemy Polakom, polskiemu Sejmowi e, konkretny wariant, wówczas będziemy informowali o wszystkich jego konsekwencjach.
Wtedy będziecie wiedzieć. To ostatnie pytanie naprawdę już, panie ministrze, bo mam wrażenie, że trochę tak obiecujecie, obiecujecie, a potem to przesuwacie. Obiecana była ustawa incydentalna, prezydent ją zawetował. Z góry było wiadomo, że ją zawetuje po tym, jak Koalicja Obywatelska zaczęła zmieniać wstępne ustalenia Szymona Hołowni z prezydentem.
Z- zgadzam, zgadzam się z panem.
Więc jesteśmy w tym samym miejscu, czyli w bardzo głębokim rowie mariańskim.
Tak. Tak. No tak, tak. No, czy to w moim przekonaniu był duży błąd Platformy Obywatelskiej, dlatego że e, e, wiadomo było, że to rozwiązanie, które ona proponuje, e, będzie zawetowane przez prezydenta. Uważam, że powinniśmy szybko wrócić do tej propozycji e, Szymona Hołowni, bo ona realnie rozwiązywała problem e, i dawała szansę na przyjęcie przez prezydenta. E, nie możemy sobie zafundować e, gigantycznego bałaganu i niepewności. E, no, to jest co innego, co się dzieje w Rumunii, no ale konsekwencje będą takie same.
U nas nie ma nawet, przepraszam, no nie, panie ministrze, jest gorzej, bo w Rumunii to przynajmniej wiadomo, kto może coś orzec. A u nas jedna strona mówi, ci nie mogą, druga strona mówi, ci mogą. Każdy sobie orzeknie, co będzie chciał.
No, tak czy inaczej nie chcemy takiej sytuacji i dlatego um, y, pilnie potrzebujemy wrócić do propozycji Szymona Hołowni.
Paweł Zalewski, wiceminister Obrony Narodowej, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt był naszym gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze.